Dzień dobry Państwu, znajdujemy się w Centrum Handlowym Blue City na poziomie -1 przy fontannie. W tej chwili odbywają się tutaj mistrzostwa rajdowego lata w mieście. Są to zawody modeli zdalnie sterowanych w skali 1:10. Są to modele elektryczne. Zawodnicy z całej Warszawy mogą wziąć udział w naszych zawodach, jeżeli chcą spróbować swoich sił w prowadzeniu autka zdalnie sterowanego. Jest to całkowicie darmowe. Wyścigi trwają po 5 minut, są liczone wszystkie okrążenia, zarówno także jak ich czas oraz błędy popełnione podczas tego wyścigu. Każde zderzenie z bandą jest liczone jako błąd. Organizatorem dzisiejszych zawodów jest firma ATA Świat Modeli, która znajduje się w Blue City na trzecim poziomie. Partnerami oraz sponsorami całych zawodów jest Kia Motor Polska, FlySpot oraz Tender.
Wszystko zaczęło się jakieś półtora roku temu, kiedy syn na urodziny zażyczył samochód sobie. Kupiliśmy podstawowy zestaw używany, żeby zobaczyć, jak to jest. I tak się zaczęło. W zeszłym roku intensywnie żeśmy tutaj uczestniczyli w zawodach organizowanych przez ATA. Potem pojechaliśmy na zawody do Poznania. Właściwie w tej chwili dwóch synów jeździ w zawodach. Jeden w hobby junior, drugi w hobby pro. Nawzajem się nakręcają. W tej chwili to są już chyba nasze szóste albo siódme zawody.
Startuję już bodajże w siódmych zawodach. Byłem ogólnie też na ogólnopolskich zawodach w Poznaniu. Zająłem tam czwarte miejsce. Ogólnie tutaj trzeba dużo zmieniać w tych samochodach, regulować, koła zmieniać. Bardzo dużo trzeba dbać o ten samochód, żeby dobrze jeździł.
Zapraszamy gorąco do wzięcia udziału w finale Rajdowego Lata w Mieście, które odbędzie się 27 i 28 sierpnia w tym właśnie miejscu w Blue City przy fontannie. Zapraszamy serdecznie.